Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale Pani od Tarota, z tej strony Justyna. Kochani, bardzo się cieszę, że przybywa Was na tym kanale, że oglądacie te prognozy i że one z Wami rezonują. Super. W tym miesiącu zapraszam na prognozę dla dwunastu znaków zodiaku i będziemy ją robić dwoma taliami. Pierwszą talią dookreślimy ogólną dynamikę miesiąca, drugą talią określimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania dla poszczególnych znaków zodiaku. Pamiętajcie, weźcie z tego czytania to, co z Wami rezonuje, natomiast odpuśćcie to, co zupełnie z Wami nie rezonuje. I jeżeli chodzi o same prognozy i czytania, no to tak jak za każdym razem warto wiedzieć, gdzie mamy Słońce, Księżyc i stellum planet, czy też ascendent, po to, żeby jak najlepiej te czytania do siebie dopasować. Pod kątem wydarzeń astrologicznych, które będą istotne w listopadzie, na pewno będzie to retrogradacja Marsa. Pod koniec października Mars wchodzi w retrogradację. Dzieje się to raz na około dwa lata. Mars przebywa teraz w znaku powietrznych bliźniąt, które wojują przede wszystkim słowem, więc tutaj po tarotowemu może wychodzić, już zresztą w październiku też wychodziło dużo kart dotyczących komunikacji. I Mars wchodzi w retrogradację, czyli zacznie poruszać się ruchem wstecznym w końcówce października, a z retrogradacji wyjdzie w połowie stycznia. Natomiast w samych Bliźniętach będzie przebywał aż do dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czas retrogradacji Marsa to dobry czas, aby zwolnić i przemyśleć swoje życiowe decyzje i pragnienia. Warto też przyglądać się sytuacjom, które nas złoszczą, które wywołują nasz opór lub frustrację i zastanowić się nad jakimś zagospodarowaniem tej swojej złości, tych swoich trudnych emocji, nad jakimś ukierunkowaniem tego. Natomiast, tak jak już powiedziałam, to jak będzie wpływała na Was na przykład retrogradacja Marsa, istotna tak ogólnie w tym listopadzie, też w dużej mierze zależy od Waszego horoskopu urodzeniowego. Dobrze, powiem jeszcze tylko, że jeżeli ktoś jest zainteresowany prognozą indywidualną, bo o to też były pytania, to zapraszam do kontaktu mailowego. Tymczasem dość słowa wstępu i przechodzimy już do prognozy dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobra, kochani, last but not least, nasze drogie koziorożce, czyli jak to mówią po angielsku, ostatnie, ale wcale nie najmniej ważne. Kochane koziorożce, zapraszam Was na prognozę. Pokażcie karty. Co może spotkać koziorożce W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Możliwe energie i zdarzenia dla astrologicznych koziorożców oglądających to wideo. Pokażcie karty, nasze drogie koziorożce. Co koziorożce wnoszą w ten listopad? Dobrze. Zanim przejdę do interpretacji tego rozkładu ogólnego, jeszcze wyłożę sobie karty na poszczególne obszary życia, takie jak uczucia, relacje, emocje, praca, finanse i wyzwania dla koziorożców. Pokażcie karty. Możliwe energie i zdarzenia dla koziorożców na listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Relacje, uczucia, emocje, praca, finanse. I jakie wyzwania mogą czekać nasze drogie koziorożce w listopadzie? Dobra, kochani, zobaczmy, co koziorożce wnoszą w listopad. Szóstka mieczy. Symbolicznie ta karta mówi o przeprawie na drugi brzeg, czyli koziorożce mogą dokonywać jakichś zmian życiowych, mogą zmieniać swoją sytuację, to mogą być różne obszary, relacyjne, zawodowe, finansowe. Coś tutaj się u koziorożców dzieje. Ta karta może też wnosić fizyczne przemieszczanie się, czyli w cudzysłowie koziorożce mogą dużo na początku listopada latać po mieście. Być może dla części koziorożców ta karta będzie wnosić też podróż zagraniczną albo powrót z zagranicy. Zasadniczo no, przemieszczanie się. Dla części osób może też ta karta mówić o chęci nabierania dystansu do pewnych spraw.
Być może jakieś kwestie Was bardzo irytowały, na przykład Wasza mama powiedziała coś, co Was poddenerwowało i stwierdzacie, dobra, ja to odkładam, nie będę się tym denerwować, nabieracie do tego dystansu i też dzięki temu łapiecie nową perspektywę, być może będziecie stwierdzić, że jednak w tej wypowiedzi Waszej mamy, no już tutaj trzymając się tego przykładu, były jakieś punkty, które faktycznie są warte przemyślenia. Tak więc też część koziorożców może chcieć łapać dystans. I już sobie patrzymy na ten rozkład ogólny. Tutaj mamy pazia monet, dziewiątkę kielichów, rycerza kielichów i czwórkę kielichów. Bardzo dużo kielichów dla koziorożców. I taka interpretacja ogólna tego rozkładu, mam takie poczucie, że tutaj w tym listopadzie koziorożce mogą chcieć eksperymentować, mogą chcieć porywać się na jakieś długo odkładane doświadczenia, których być może bały się realizować, być może nigdy w cudzysłowie nie było na to czasu, miejsca, przestrzeni. I koziorożce będą tutaj emocjonalnie jakieś rzeczy odkrywały, natomiast może się też okazać, że te wyobrażenia koziorożców trochę się rozminą z rzeczywistością, być może w tych wyobrażeniach koziorożce nie wszystkie scenariusze przewidziały. To może się materializować na przykład w taki sposób, że koziorożce od dłuższego czasu marzyły o na przykład jakimś kursie, zapisaniu się na jakiś kurs, to może być prowadzenie własnego ogrodu w estetyce japońskiej i marzyły o tym od dłuższego czasu, natomiast po zapisaniu się na zajęcia okaże się, że to jednak wcale nie jest dla nich takie pociągające i pasjonujące, mimo że zapisując się na kurs realizowały jakieś swoje pragnienia. To jest bardzo abstrakcyjny przykład, natomiast chodzi mi tu o samą zasadę, bo to eksperymentowanie też może być w relacjach, może być w jakimś tutaj obszarze też seksualnym, więc warto, aby każdy z Was, drogie koziorożce, przyglądał się, jak to może się konkretnie u Was zamanifestować. Natomiast przejdę już do interpretacji poszczególnych kart. Tutaj mamy pazia monet na początku listopada i ten paź monet może wnosić, że ten początek listopada to będzie dobry czas na szkolenia, właśnie na zapisywanie się na różnego rodzaju kursy. Możecie też mieć po prostu taką potrzebę dowiadywania się nowych rzeczy. Być może dla osób, które mają dzieci, te tematy szkolnictwa waszych latorośli też jakoś się na początku tego listopada tutaj zamanifestują. Może być tak, że u części koziorożców też wybiją jakieś takie właśnie młode, może nie dziecięce, ale młode energie, na przykład w pracy będą to stażyści, czy być może jakaś tutaj młodzież taka studencka też będzie z Wami miała więcej kontaktu. Natomiast też dla części osób to może po prostu wnosić, że ten początek listopada to jest dobry czas na załatwianie w cudzysłowie spraw na mieście, takich spraw bardzo praktycznych.
No i też tak jak powiedziałam w tej interpretacji ogólnej, to też jest taki dobry czas na eksperymentowanie, na uczenie się nowych rzeczy, na takie trochę wychodzenie z jakiegoś zasiedzenia emocjonalnego. Drugi tydzień listopada upływa koziorożcom w karcie dziewiątki kielichów. Dziewiątka kielichów mówi o bezpieczeństwie emocjonalnym. Tutaj stawiamy na zadowolenie, na dobre samopoczucie, na odczuwanie satysfakcji i to może być też taka satysfakcja czerpana z tego, co już wypracowaliśmy, takie rozglądanie się po naszym krajobrazie i myślenie sobie, no dobra, to wszystko, co mam, daje mi poczucie bezpieczeństwa, jakieś też być może cieszenie się tym. To jest taka też spora niezależność emocjonalna. Natomiast zagrożeniem tej karty jest to, że mamy już takie okoliczności, które są dla nas wygodne, ale one nas też trochę ograniczają w tym sensie, że jest nam wygodnie, być może czegoś nam jeszcze emocjonalnie brakuje, ale boimy się zaryzykować, boimy się zrobić ten kolejny krok, więc to jest też dobry tydzień, drogie koziorożce, na identyfikowanie tych obszarów, gdzie macie taki mały niedosyt. Być może macie jakoś poustawianą relację, natomiast chcielibyście jeszcze czegoś, jeszcze tego ostatniego oczka do takiego pełnego szczęścia rodzinnego. To jest dobry tydzień, żeby to obserwować. I też być może to jest dobry tydzień na to, żeby identyfikować te obszary, w których wkradło się do Was takie emocjonalne zasiedzenie. Czyli jest Wam dobrze, ale to jeszcze nie jest pełnia szczęścia, czegoś Wam brakuje. Więc możecie to sobie w tym drugim tygodniu listopada identyfikować. W trzecim tygodniu listopada mogą do Was wracać jakieś sprawy przeszłe, być może to będą sprawy przeszłe emocjonalne, być może właśnie sprawy przeszłe też przy kształceniu dzieci, czy sprawy przeszłe właśnie z jakimiś osobami młodszymi od Was, z jakimiś stażystami, czy młodymi członkami rodziny. Natomiast dla osób, które szukają relacji i chciałyby, żeby tutaj emocjonalnie coś się działo, też w tym trzecim tygodniu może się pojawić osoba w typie rycerza kielichów. Rycerz kielichów to jest taki złotousty chłopiec, który wiele obieca, natomiast nie zawsze te obietnice spełni. To jest bardzo sympatyczna energia, to jest karta romantyka, marzyciela, idealisty. Tutaj fajnie jest to zilustrowane na tym obrazku, więc tutaj koziorożce mogą się spotykać z jakimiś emocjonalnymi porywami serca, natomiast jak zawsze warto sprawdzać, z czym taka osoba przychodzi i czy Wy macie na to miejsce u siebie w życiu. Być może też dla części koziorożców te sygnały, które ten rycerz kielichów będzie nadawał, zostaną w jakiś sposób przeoczone. Koziorożce też mogą się zdecydować na gierkę w stylu musisz trochę o mnie pozabiegać, bo udaję, że Cię nie widzę, natomiast to może nie być skuteczne. Więc drogie koziorożce, ten trzeci tydzień, jeżeli macie przestrzeń na jakąś taką energię romansową, bo też o tym ten rycerz kielichów mówi, to fajnie tutaj karty podpowiadają, że może być taka możliwość.
Natomiast jeżeli zupełnie nie, no to może po prostu możecie posłuchać tych miłych słówek, komplementów, bo rycerz kielichów też umie w komplementy, ale iść dalej swoją drogą. Natomiast jeżeli chodzi o inne obszary, nie tylko emocjonalne, no to w pracy warto, abyście uważali na obietnice, które Wy składacie i które są Wam składane, bo też mogą to na dłuższą metę być jakieś obietnice bez pokrycia i też tutaj znowu przy tych obietnicach Wy czegoś możecie nie zauważyć. Być może te obietnice tak Was ucieszą, że zapomnicie o tym, że mogą być jakieś ale, że to nie zawsze jest takie zero-jedynkowe, że zostaną one spełnione i coś tutaj przegapicie, na przykład przegapicie jakieś czerwone flagi. W czwartym tygodniu karty proszą, aby koziorożce dopełniały wszelkich czynności z tak zwaną należytą starannością. Co to znaczy? Jeżeli macie donieść jakieś papiery do administracji, to upewnijcie się, że donosicie wszystkie i że jedna kartka się gdzieś nie zapodziała. Możecie przeoczyć jakieś płatności, faktury, płatne subskrypcje. To jest karta zasadniczo przeoczeń, więc w życiu codziennym możecie po prostu coś przeoczyć. Natomiast w relacjach, no tak jak już powiedziałam, możecie przeoczyć jakieś czerwone flagi, jakieś sygnały, które były i które Was ostrzegały. Możecie nawet przeoczyć właśnie to, że ktoś tutaj w cudzysłowie smoli do Was cholewki. Natomiast karty nie polecają takiego udawanego focha, że trochę mi nie zależy i Ty musisz się postarać, bo tak jak powiedziałam, to może być po prostu też nieskuteczne. Ta karta czwórki kielichów może też dla koziorożców wnosić pewnego rodzaju bierność. To może być bierność w różnych obszarach życia, w obszarze pracowym, w obszarze relacyjnym, właśnie tutaj na przykład ja pierwsza do Ciebie nie napiszę, czy też w obszarze takiego ogólnego życiowego działania. Być może nie będziecie tutaj chcieli działać i podejmować nowych rzeczy, nawet jeżeli one byłyby dla Was korzystne, ale w kontekście tej interpretacji ogólnej też może być tak, że właśnie jeżeli będziecie realizowali jakieś plany, które już od dawna chcieliście realizować, to okaże się, że o czymś nie pomyśleliście, na przykład, że one zabiorą więcej czasu niż planowaliście, czy że może jednak nie do końca będzie to dla Was satysfakcjonujące emocjonalnie. Jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, no to najlepszy na szukanie pracy jest ten pierwszy tydzień listopada. Tutaj ten paź monet, on może wnosić, że może się pracowo trochę wydarzyć, być może też część osób będzie właśnie zaczynała staże, będzie podejmowała nowe wyzwania zawodowe, bo to jest karta osoby, która dopiero startuje w jakimś sektorze. Dobrze, kochani, zobaczmy, co w uczuciach, relacjach, emocjach. Rycerz monet, cesarzowa, koło fortuny.
Kochani, część koziorożców w listopadzie może mieć poczucie, że relacje z kobietami rodzinnymi, takimi jak mama, żona, teściowa, być może nawet szefowa, nie do końca są szyte na ich miarę, że koziorożce źle się czują w tych relacjach, czują się takie niedopasowane, te relacje jakoś je uwierają. W takim przypadku warto skorzystać z tej szóstki mieczy, którą wnosicie w ten listopad, trochę się zdystansować i poszukać powodów, poszukać źródeł takiego stanu rzeczy. W relacjach z mamą warto sprawdzić, które konkretnie zachowania mojej mamy sprawiają, że ja się denerwuję. Dlaczego ja tak postrzegam te zachowania? Czy można je postrzegać jakoś inaczej? I być może po takiej analizie stwierdzicie, że jednak coś jest w tym, na przykład, co wasza mama powiedziała i warto to jakoś tam eksplorować. W kontaktach z szefową warto sprawdzać, jaki ja mam stosunek do władzy, które zachowania mojej szefowej negatywnie na mnie wpływają. Czy to jest kwestia tych zachowań, czy być może ja mam jakieś przekonania związane z tym, jak ona się powinna zachowywać. Czy ja w ogóle mam preferencje na pracę właśnie z szefową, czy być może z szefem, bo to też może jakoś wpływać. Więc tutaj to jest dobry czas, ten listopad, jeżeli czujecie się niedopasowani w jakichś relacjach, na sprawdzanie dlaczego i być może na taką zmianę, na dążenie do zmiany tego stanu. Natomiast część koziorożców też może podejmować takie bardzo pragmatyczne działania w listopadzie, właśnie też związane z kobietami rodzinnymi, z mamą, z żoną, z teściową. To mogą być zachowania w stylu umówić mamusię do lekarza, odebrać od lekarza, zawieźć na cmentarz, kupić chryzantemy, bo rycerz monet to jest bardzo pragmatyczna energia, to są takie codzienne działania. I tutaj też mogą wchodzić jakieś różne okoliczności. Koło fortuny wnosi nieprzewidziane koleje losu, więc na przykład jeżeli umówicie się z żoną, że ona da znać, jak będzie wychodzić z centrum handlowego, to może się okazać, że ona nie będzie w stanie dać znać, bo padł jej telefon, bo się zepsuł, ktoś go ukradł, czy go zgubiła. I to oczywiście jest tylko przykład, natomiast to jest pewna okoliczność losowa, która może mieć miejsce w tym listopadzie w relacjach. To równie dobrze może być to, że wy, drogie koziorożce, będziecie biegnąć półmaraton w Siedlcach i w tłumie biegaczy spotkacie dawno niewidzianego kumpla ze studiów, który pomoże Wam rozwiązać jakąś życiową kwestię. To jest koło fortuny, więc tutaj, drogi koziorożcu, relacyjnie trochę spodziewaj się niespodziewanego. Natomiast też warto, aby koziorożce w relacjach stawiały na takie poczucie własnej atrakcyjności. Jeżeli, drogi koziorożcu, czujesz, że właśnie niektóre relacje są szyte nie na Twoją miarę, to być może też warto popracować nad takim poczuciem własnej wartości, nad własną zasobnością, nad własną atrakcyjnością, również poprzez przypomnienie sobie, jak daleko zaszłaś, zaszłeś w życiu, ile już osiągnąłeś, osiągnęłaś. Natomiast dla osób, które szukają partnerów do relacji, tutaj pojawia się rycerz monet, być może zapośredniczony właśnie przez postać jakiejś kobiety rodzinnej.
I taka osoba w typie rycerza monet to jest osoba bardzo pragmatyczna, to jest osoba, która prędzej poda Wam parasol niż kupi pudełko czekoladek i to będzie oznaczało, że ta osoba jest Wami zainteresowana, natomiast jest ona bardzo pragmatyczna i niezbyt wylewna, ale można na niej polegać, jest bardzo lojalna, więc tu pojawia się taka sylwetka. Pojawia się też sylwetka właśnie jakiejś kobiety w typie cesarzowej, czyli takiej kobiety już też osadzonej w życiu, która coś już osiągnęła i to może być osoba spotkana w wyniku okoliczności losowych, ale też osoba z przeznaczenia. Więc być może część koziorożców, które szuka tutaj partnerki do relacji, właśnie spotka taką osobę z przeznaczenia. Natomiast w tym rozkładzie ogólnym też był pokazany rycerz kielichów, który może wnosić tutaj różnorakie okazje do romansu. Tak się rysują relacje dla Was, drogie koziorożce, na listopad i zobaczmy sobie obszar zawodowy. Król mieczy, rycerz kielichów, dziewiątka kielichów. Moi drodzy, początek listopada dla koziorożców może jeszcze upływać pod kątem jakichś trudniejszych rozmów zawodowych, jakichś rozkmin zawodowych, rozliczeń, natomiast reszta miesiąca to będzie raczej odcinanie kuponów. Już przechodzę do tłumaczenia. Ten początek miesiąca jest pokazany w Królu Mieczy i to właśnie mogą być rozmowy z taką w cudzysłowie wierchuszką, z Waszym przełożonym. Być może Wy jesteście czyimś przełożonym i będziecie chcieli kogoś rozliczać. Natomiast gdyby przyszło Wam wdrażać tą chęć eksperymentowania, która wyszła w rozkładzie ogólnym w obszarze zawodowym i gdybyście rozmawiali z Waszym szefem o jakichś Waszych przyszłych projektach, to uważajcie dobrze na to, co obiecujecie, na obietnice, które składacie. Ja wiem, że być może dla części osób to będzie abstrakcyjne, bo archetypowo koziorożec to jest znak zodiaku, który przywiązuje olbrzymią wagę do składanych obietnic, do wywiązywania się ze zobowiązań. Natomiast karty tutaj po prostu mówią, że uważaj na obietnice, które składasz, bo możesz ich, drogi koziorożcu, nie dowieść. Być może zgodnie z tym rozkładem ogólnym coś przeoczysz i nie do końca będziesz sobie zdawać sprawę, że na przykład ten projekt, kiedy go już wdrożysz, będzie dla Ciebie nie do końca atrakcyjny, nie będzie Ci się chciało wychodzić ze swojego comfort zone, czy być może po prostu będziesz miał inne ważne sprawy na swojej specjalistycznej posadzie. Te karty mogą się też realizować w ten sposób, że to Wam ktoś coś obieca, być może Wasz szef, być może jakiś pracownik lekkoduch. I tutaj warto sobie te obietnice filtrować przez taki koziorożcowy realizm, sprawdzać, co jest możliwe do zrobienia, a co nie jest możliwe do zrobienia, bo ten układ kart może też wnosić, że nawet jeżeli Wam szef tutaj różnych rzeczy naobiecuje, to Wy jednak będziecie trwać tutaj niewzruszeni, w ogóle Was to nie ruszy, raczej postawicie na to, żeby Robić to, co dotychczas, bo to jest dla Was w jakiś sposób znane, wygodne i raczej nie będziecie mieli tutaj takiej chęci angażowania się w cudze sprawy, bo będziecie właśnie skoncentrowani na swoich projektach i swoich zyskach. Ponadto też może być tak, że właśnie wybije Wam w obszarze zawodowym jakaś postać pracowego lekko ducha i będziecie obserwować, jak ta osoba pięknie mówi, natomiast też stwierdzicie, że nie idą za tym żadne czyny. Do koziorożców mogą też wracać jakieś sprawy, projekty zawodowe z przeszłości, natomiast mam trochę takie poczucie, że możecie tutaj usiąść z założonymi rękami i powiedzieć nie, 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 tutaj w tej sprawie już więcej nie da się zrobić i nie będziecie zbyt proaktywni. Ten listopad dla koziorożców, tak jak powiedziałam, no on tutaj jest raczej pod znakiem takiego sporego komfortu emocjonalnego, który oczywiście koziorożce sobie zapracowały, natomiast z którego mogą niechętnie wychodzić. Natomiast ważnym przesłaniem jest to, żeby tutaj bardzo pilnować tego, co się obiecuje, żeby nie przeszarżować. Dobrze, kochani, zobaczmy, co w finansach. Królowa kielichów, dwójka kielichów, szóstka buław. Kochani, te finanse dla koziorożców na listopad zapowiadają się całkiem nieźle, natomiast tutaj na pewno warto będzie trzymać rękę na pulsie. I tak, może się zdarzyć tak, że jakaś kobieta rodzinna, być może przyjaciółka, przyjaciółka siostry, czy w ogóle jakaś kobieta rodzinna, którą też spotkacie w wyniku okoliczności losowych, zapośredniczy Wam jakąś współpracę, która będzie wnosiła dla Was fajne perspektywy finansowe. Natomiast to może być też tak, że Wy z tą kobietą rodzinną, na przykład z przyjaciółką, będziecie chcieli odpalać jakieś projekty biznesowe, jakieś partnerstwa biznesowe, jakieś współprace, które będą wnosiły fajne perspektywy finansowe i będą obiecujące. Natomiast te karty są dosyć hura optymistyczne, więc tutaj na pewno warto będzie trzymać tą rękę na pulsie, warto będzie monitorować sukces, sprawdzać, na ile to, że w początkowej fazie tego waszego planu biznesowego jesteście w jakiś sposób do niego zapaleni i nim zafascynowani, będzie trwałe w czasie, bo szóstka buław, ona faktycznie wnosi szybkie i łatwe sukcesy, natomiast aby one były trwałe w czasie, potrzebna jest konsekwencja, tym bardziej, że tutaj w tym rozkładzie ogólnym wyszedł nam rycerz kielichów i ta czwórka buław, czyli dużo takiego w cudzysłowie lania wody, obietnic bez pokrycia, ładnych słówek, ale coś jest przeoczone, więc żeby te wasze plany biznesowe tutaj mogły się realizować, koziorożce potrzebują je monitorować długofalowo i też być może część koziorożców będzie dedykowała swoje środki na realizowanie jakiejś pasji, na zaspokajanie swoich potrzeb emocjonalnych. Być może też będzie alokowała część środków właśnie na jakieś spotkania towarzyskie, które koziorożcom dadzą satysfakcję. Natomiast tutaj ogólnie te karty mówią o tym, że koziorożce w listopadzie mogą być raczej ze stanu swoich finansów zadowolone i być może dla koziorożców pojawią się też jakieś okazje do współpracy, które będą wnosiły perspektywę dalszych zarobków.
Natomiast jeżeli chodzi o same zarobki, no to być może w tej końcówce listopada faktycznie dostaniecie jakieś doposażenia finansowe, coś Wam się uda ugrać, jakąś małą premię, jakoś zostanie Wasze konto zasilone. Natomiast tak jak powiedziałam, żeby to było długofalowe, tutaj trzeba to wszystko monitorować, żeby ten sukces był trwały w czasie. Dobrze, zobaczmy co w wyzwaniach. Król buław, ósemka monet, królowa mieczy. Kochani, te wyzwania są bardzo spójne z całym tym rozkładem, bo ten rozkład jest taki dosyć, powiedziałabym, niekoziorożcowy. Tutaj może faktycznie będziecie mieli taką dużą potrzebę eksperymentowania i pójścia w nowe jakości, takiego trochę odpuszczenia sobie w tym listopadzie, zejścia z takiej standardowej koziorożcowej dyscypliny, zorientowania na pracę i takiej racjonalnej analizy, bo tutaj jest sporo kart kielichowych i jakby mało działania, mało takiego typowego dla koziorożców uziemienia, natomiast to fajnie jest pokazane w wyzwaniach, bo tutaj mamy dosłownie informację o tym, że aby Wasze plany i projekty mogły się realizować, potrzebujecie zasilić je energią, skupić się na pracy, czyli siąść na tyłku i po prostu robić to, co macie do zrobienia i analizować różne rzeczy pod kątem właśnie takim racjonalnym, pod kątem danych, ryzyk i możliwości. Ale już omówię to dokładniej. Tutaj ten król buław dosłownie mówi właśnie o działaniu, o zasilaniu różnych rzeczy energią, czyli być może, jeżeli faktycznie będzie tak, że zapiszecie się na jakiś kurs, to żeby on przyniósł rezultaty, Wy się będziecie potrzebowali na przykład tych słówek z włoskiego regularnie uczyć, czyli będziecie tu musieli alokować Waszą energię. Być może, jeżeli w obszarze pracowym umówicie się z kimś na jakiejś rzeczy, na przykład z Waszym szefem, czy być może z Waszym podwładnym, to też po Waszej stronie będzie zasilenie tego energią i dopilnowanie, żeby te rzeczy się zadziały i zmaterializowały. Mamy też kartę ósemki monet, która mówi, tak jak powiedziałam, o tym, żeby usiąść na tyłku i pracować. To może oczywiście wybić w tym obszarze pracowym, natomiast to może też wybić w tym projekcie, w obszarze finansowym, w tej współpracy, która może przynieść dobre rezultaty. Natomiast jak to praca, no tutaj jakaś praca musi zostać wykonana, żeby ten nawet najlepszy i najfajniejszy w świecie pomysł biznesowy mógł zasilać Waszą kieszeń pieniędzmi. To Wy jakąś pracę ze swojej strony musicie włożyć, jakieś działania. A tutaj ten listopad wnosi jakby dużo takiego skupienia na kwestiach emocjonalnych, może trochę takiego rozmycia. Więc ta ósemka monet mówi o tym, że jakaś ilość wykonanej pracy jednak będzie potrzebna, żeby te Wasze projekty się mogły realizować i iść do przodu. Ponadto ta ósemka monet też może mówić o drążeniu pewnych kwestii. Czyli jeżeli pracowo, drogi koziorożcu, ktoś Ci coś obiecuje, to być może nie daj się nabrać na te piękne oczy, tylko zapytaj dokładnie o warunki brzegowe, o konkretne terminy, na które się umawiacie i jakby etapy tej realizacji. Ta ósemka monet wnosi takie zorientowanie na szczegół i doprecyzowywanie różnych kwestii i to jest jeszcze podbite przez Królową Mieczy, bo Królowa Mieczy to jest ten racjonalny kawałek, taka bardzo racjonalna analiza. Każdy z nas ma w sobie ten racjonalny kawałek, warto z niego czasem skorzystać. Królowa Mieczy mówi o tym, że jesteśmy właśnie zorientowani na dane, na ustalenia, na szczegóły, nie dajemy się nabrać na piękne słówka. W sklepie to jest osoba, która raczej nie patrzy na ładne opakowanie, tylko patrzy na ilość, patrzy na skład, patrzy na proporcje, cena, jakość. To jest taka osoba bardzo racjonalna i pragmatyczna i w związku z tym, że to jest w wyzwaniach, może Wam też z trudem to w tym listopadzie przychodzić, bo na przykład odpuścicie sobie właśnie trochę takiej samodyscypliny, natomiast karty wnoszą, że to może być korzystne też dla Was, żeby tutaj część tych swoich projektów przepuszczać przez tą właśnie racjonalną analizę. Natomiast ta Królowa Mieczy też może wnosić, że dla koziorożców wyzwaniem może być jakaś starsza kobieta rodzinna, to może być mama teściowa, być może ona w jakiś sposób będzie się wtrącała w Wasze sprawy i tutaj wybija energetycznie. Tak rysują się wyzwania dla koziorożców, które jednocześnie mogą też wnieść sporo takiego popychania tych spraw do przodu, więc być może warto spróbować poszukać w sobie również tych jakości i być może warto też przytrzymać tą kartę szóstki mieczy, czyli takiego łapania perspektywy na różne kwestie, bo z tej perspektywy łatwiej się te rzeczy ocenia. Drogie koziorożce, tak się rysuje dla Was listopad w kartach Tarota. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej prognozy. Mam nadzieję, że Wam się podobała, że znaleźliście tu coś dla siebie. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę. Możecie też zostawić komentarz dla zasięgów, będę bardzo wdzięczna. Tymczasem dzięki, do usłyszenia. Cześć!